Witam, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Panny. A tak przy okazji to chciałam Wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, ponieważ słonko jest w Waszym znaku. Co chciałam powiedzieć? Dziękuję za wszelkie lajki, za wszelkie polubienia, za wszelkie komentarze, za to, że jesteście, że słuchacie. Zobaczymy w tym czytaniu na wrzesień 2023 dla znaku Panny, jakie będą ważne energie, co ważnego mam do przekazania dla Was na ten miesiąc. Oczywiście czytanie jest ogólne, więc nie z każdym będzie rezonowało. Weźcie to pod uwagę. No fajnie sobie też jest sprawdzić, w jakim znaku macie ascendent, księżyc albo Wenus, bo to też ma jakiś wpływ. Może mieć. Panna. Panna wrzesień 2023. Weźmiemy sobie 4 karty. Zobaczymy, jakie tu energie dla Was. Co będzie ważne, istotne w tym wrześniu? Zobaczymy, tak weźmiemy z tej talii jedną kartę. Dla Panny na wrzesień 2023. Ok. I mam tutaj jeszcze kartę uświęconej duszy. Coś dla duszy, dla Was. O. Jedną również. Dla znaku Panny na wrzesień 2023. Jedną kartę po przełożeniu poproszę dla znaku Panny na wrzesień. Na miesiąc wrzesień. Co tu wasza dusza chce Wam powiedzieć na ten miesiąc?
No dobrze. A więc zaczynamy. Zobaczmy. Z jaką energią wchodzicie? Ósemka kielichów. Emocjonalne, wewnętrzne odczucie, które mówi, że właściwie to już czas zostawić coś. Czas odejść, czas iść do szczęścia, do dziewiątki kielichów. Tu już tyle wszystkiego zrobiłam, tu już tyle wszystkiego dałam, swojego serca, swojej miłości, swojego poświęcenia. I czuję teraz, że już nie mam co tutaj robić, że nie da się już właściwie nic tu więcej zrobić. A więc czas ruszyć w drogę. W drogę po swoje szczęście. To jest takie emocjonalne poczucie, że czas najwyższy coś zostawić. Co będzie trudne. Tak. I tutaj mamy księżyc w wadze, dwa miecze. Nie będzie łatwe, bo czegoś nie widzimy. Mamy problem. Problem umysłu. Tak jak tutaj emocje mówią odejdź, tak tu umysł nie wie, co zrobić, bo ma dwie myśli. Dwie sprzeczne myśli. Jedna myśl jest taka, druga jest taka. I nie wiemy, co wybrać, bo nie widzimy rozwiązania. Tak? Jest ciemno, nie widzimy. Dwójka zawsze jest wyborem, ale często właśnie w tej dwójce mieczy zastanawiamy się i właściwie często jest tak, ok, zostawię to może na później, może później się tym zajmę, albo poczekam jeszcze, może to samo się jakoś rozwiąże, może wszechświat mi pomoże. Coś w tym stylu. Także mamy tutaj emocje i umysł, który jest sprzeczny. Jakie niespodzianki przyjdą? 10 mieczy, 10 buław, przepraszam, ogień. A więc niespodziewanie poczujesz przytłoczenie, przywalenie, bo za dużo wziąłeś na siebie, wzięłaś, bo jest ci ciężko, bo już tu nie dajesz rady, nie widać końca drogi. Buławy to ogień, gdzie ta nasza energia się wyczerpuje, że czujemy, że jest tego za dużo. To są oczywiście problemy Nie tylko twoje, ale też i innych osób. Wszystkiego się nagromadziło, wszystkiego się nazbierało, zbyt dużo tego wszystkiego. I to jest takie totalne przytłoczenie. To jest taka niemoc. To jest takie, że czuję, że już nie mam siły. Już tu, nie, ta dziesiątka to jest takie jak gdyby potwierdzenie tej ósemki, że już dłużej tak nie mogę. Nie? Co z tego wyjdzie? Świat, a jednak karta Saturna, karta Koziorożca. Świat mówi o końcu i nowym początku. Świat to poważne zmiany. Poważne zmiany w twoim życiu, które trzeba przyjąć z ulgą. To jest zakończenie jakiejś podróży. To jest zakończenie jakichś spraw, ale również początkiem czegoś nowego. A więc ja widzę dla kogoś tutaj koniec i początek. Tak? Jeśli ja tego nie zrobię, jeśli ja nie widzę i nie wiem, jak to zrobić, bo moje myśli są sprzeczne, to wtedy wszechświat daje nam totalny znak, że zobacz, zobacz, to już jest ten czas. Niespodziewanie jesteś przytłoczony i czujesz przywalenie na swoich barkach. I to może dotyczyć wszystkiego. Czy to pracy, czy to zdrowia, czy to relacji, tak? Czy zakończenia jakiegoś projektu, który był ciężki. W każdym bądź razie jest to koniec. Koniec pewnego etapu, koniec pewnej podróży, po to tylko, żeby wejść w nowe, żeby realizować nowy etap, żeby spełniać swoje marzenia i plany. Tak? Powodzenie. Idę do dziewiątki, do spełnienia, czyli idę do nowego. Ale żeby nowe miało powstać, musimy stare coś dokończyć, zakończyć. Więc etap zakończenia. Co tutaj będzie takie istotne? No proszę, i mamy tutaj kobietę, która bardzo mocno pracuje. Ma jakiś talent, tak? Ona bardzo mocno się przykłada. Tutaj widać, że lampka się pali.
<clears throat> Karta, która mówi o Twojej pracy, o Twoich zajęciach, o Twoim zawodzie, o Twojej karierze. To jest karta, która mówi o codziennych obowiązkach i ona jest bardzo twórcza. Wszelkie zręczności, siły twórcze. Ktoś, kto ma talent, ktoś, kto jest bardzo zapracowany. No, z doświadczenia wiem, że panny są bardzo pracowite, a więc miesiąc właśnie skupiony na jakiejś pracy, na jakiejś kreatywności oraz karierze zawodowej, czy też innej. Zobaczmy, co dusza ma do powiedzenia. Fragmenty duszy. Numer 7, która mówi o przywróceniu. Przywrócona zostanie równowaga. A więc no coś tutaj związane z tą dwójką, bo brakuje równowagi. Zobaczmy, co ta dusza Wam chce powiedzieć. Przywrócona zostanie równowaga. Odzyskasz swoją wewnętrzną moc. Nasza dusza żyje wiecznie i chociaż elementy naszego ja nigdy tak naprawdę nie zaginą, mogą one oddzielić się od siebie przez traumy, smutek, odosobnienie, stratę lub gdy nie chcemy stawiać czoła naszym problemom. Instynkt samozachowawczy naszej psyche tworzy iluzoryczne rozłączenie, ponieważ nasz umysł chce odizolować się od takich sytuacji. Te fragmenty naszego ja zostają po prostu zepchnięte w miejsca, o których nasza świadomość pragnie zapomnieć, żeby zaoszczędzić nam emocjonalnych zawirowań. Gdy przywołasz te fragmenty z miłością, zechcesz je uzdrowić i zrozumieć. Umożliwisz swojej duszy dalszą wędrówkę. Uwolnisz się od wrażenia, że utknąłeś w przeszłości lub jesteś w stanie przekroczyć, lub nie jesteś w stanie przekroczyć jakiegoś problemu bądź sytuacji. Odzyskanie wewnętrznej mocy jest konieczne. Jeżeli czujesz, że zgubiłeś jakiś fragment samego siebie, da ci to poczucie ogromnej siły i wolności.
Chociaż trudno nam niekiedy odnaleźć w sobie samoświadomość, jednak to właśnie jej potrzebujemy, żeby nasza dusza wróciła na swoje miejsce. Jeżeli czujesz taką potrzebę, poszukaj pomocy. Możliwe, że w tej chwili odnosisz wrażenie, że jesteś niepełny, nie jesteś sobą, doskwiera ci brak energii i motywacji. Nic cię w życiu nie cieszy i nie masz siły iść naprzód. Twoja dusza musi teraz odzyskać część pamięci, którą utraciła. Trauma z przeszłości skryta głęboko w tobie woła o uzdrowienie. Sięgnięcie do niej pamięcią pozwoli ci dostrzec prawdę i spojrzeć na sytuację z realnej perspektywy. Bądź ostrożny. Nadchodzi trudny emocjonalnie czas. Zachowaj odporność i obiektywizm. Zajmij się doświadczeniem, które napawa cię lękiem. Porażki z przeszłości mogą pomóc ci zrozumieć fobie, głęboko zakorzenione lęki i podświadome wzorce, które wcześniej kontrolowały różne aspekty twego życia. Odzyskaj swoją moc. Pomocny anioł to anioł stróż Rampel. On pomaga przy uprzątnięciu karmicznego chaosu, przywróceniu zagubionych fragmentów duszy. Jesteś panem swego umysłu, jesteś gotów ruszyć naprzód. I to bardzo jest tutaj widoczne, że nie będzie łatwo, tak? Ale jest szansa zostawienia czegoś, zakończenia i wejścia w nowy, szczęśliwy czas. A więc ja Wam tego czasu pięknego, nowej drogi przede wszystkim życzę. Wszystkiego dobrego, pięknego miesiąca. Pozdrawiam, buziaczki, pa pa.